To nie tylko te działania rządu, to przede wszystkim dobre zarządzanie spółkami Skarbu Państwa, menadżerów, którzy tymi spółkami kierują, ich kompetencje, doświadczenie, ich poświęcenie, ale co nie jest nie mniej ważne, a może nawet bardziej ważne, to jest również kompetencja pracowników. Bez wspaniałych załóg, które tworzą te spółki, które, które wypracowują te dobre wyniki, trudno byłoby mówić o sukcesie, jakim spółki osiągnęły. Mamy tego świadomość, wiemy, że inwestowanie w kadry, inwestowanie w pracowników jest niezwykle ważne i ono wynika nie tylko z polityki państwa, nie tylko z tego, że my rządząc od sześciu lat, my, czyli Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, postawiliśmy rodzinę i postawiliśmy politykę prorodzinną, wsparcie dla rodzin w centrum naszej polityki, w centrum naszego programu, który konsekwentnie realizujemy.